Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Archeonewsów.
Cześć.
Tym razem mamy dla Was parę ciekawostek z drugiej połowy kwietnia, zarówno z Polski, jak i ze świata. Ja może zacznę od takiego...
Zaskocz mnie.
Tak, to był... Pojawiał mi się ten nagłówek od jakiegoś czasu, podsyłali mi go też moi znajomi niearcheolodzy, tacy nawet właśnie zaskoczeni.
O proszę. No to musiało być coś sławnego.
No i tutaj odczytam go, bo to w większości artykułów ten nagłówek wyglądał bardzo podobnie. Było napisane, że sensacyjne odkrycie na budowie S1 na granicy Śląska, prace wstrzymane, ważny odcinek trasy Oświęcim-Bielsko-Biała powstanie później. No i brzmi bardzo...
Od razu pejoratywne określenie w stronę archeologów.
No właśnie, to mi się bardzo podobało. Oczywiście właśnie ten, że tutaj przez archeologów ludzie nie będą mogli jeździć drogą.
Ci cholerni archeolodzy.
Tak, ale druga sprawa była taka, że właśnie zaczęłam trochę szukać, o co chodzi, czemu ono jest aż takie sensacyjne, no bo właśnie znajomi się mnie pytali, o co w ogóle chodzi i właśnie, że to jest na przykład obok ich domów i są ciekawi, co tam się rzeczywiście takiego sensacyjnego odkryło.
No proszę.
No i w wielu tych artykułach takich, to nie były portale archeologiczne, tylko takie ogólnonewsowe, było napisane, że właśnie powodem zamknięcia tego odcinka budowy było pozostałości z 7 do 10 tysięcy lat temu, z takiego okresu.
Mhm. No to nieźle.
I to było w nagłówkach. A jak się wczytujesz w dalszą część tych artykułów newsowych, to nagle okazuje się, że tak naprawdę znaleźli tam pozostałości chyba jakiejś osady łużyckiej i drugiej, tak, i drugiej mierzanowickiej, no nie?
Sprzed 10 tysięcy lat. Aha. Okej.
Czyli tak, żeby tutaj dać jakieś tutaj uściślić te daty, no to te pozostałości kultury łużyckiej, które tam znaleźli, to mogły być lata tak 1100 do 400 przed naszą erą, natomiast te kultury mierzanowickiej to było tak 2300 do 1800 przed naszą erą. Także
Czyli takie standardowe po prostu okresy występowania tych kultur na ziemiach polskich.
tak, dokładnie, tak. To
Więc skąd wziąłeś tam te 10 tysięcy lat?
nie wiem, bo nie znalazłam ani jednego znaleziska, które mogłoby rzeczywiście być datowane na taki okres, a gdzieś z jakiegoś powodu we wszystkich tych artykułach to 10 do 7 tysięcy lat się pojawiało.
Może ktoś, kto to mówił, opowiadał, to po prostu zrobił, tam przejęzyczył się, no i nagle powstał taki sensacyjny news 10 tysięcy lat.
Tak, no. Też mi się tak wydawało. Myślałam przez chwilę, że nie wiem, może ktoś sumował wszystkie te lata i wyszło mu 10 tysięcy, ale to też się nie do końca zgadza.
No ale ważne, że jest klikalne, no i właśnie zobacz, dzięki temu my o tym też mówimy tutaj i tak działa dziennikarstwo właśnie.
Tak. No tak, oczywiście. I oczywiście też jakby samo to, że odnaleźli tam te pozostałości, to jak jest super ciekawe, bo jakby, znaczy dobra, to są dosyć typowe znaleziska dla tutaj terenów Polski, ale i tak no jakby fajnie, że tam znaleźli, były tam jakieś jamy, były jakieś naczynia, to na pewno zawsze coś wniesie, no nie?
Chwytliwe nagłówki. No oczywiście. No pewnie.
Tylko zostało to przedstawione jako właśnie jakieś nie wiadomo Jakie, no bo oczywiście musi być najstarsze, musi być największe i tak dalej.
Tak.
No i właśnie, co najciekawsze, to w ogóle nawet nie jest news, bo te badania były prowadzone w zeszłym roku i pierwsze artykuły pojawiły się w lutym i z jakiegoś powodu w kwietniu znowu zaczęły pojawiać się artykuły dokładnie na temat tego samego znaleziska.
Może jakiś ogórkowy sezon po prostu się zrobił i...
Chyba tak. Więc tak naprawdę ani to nie jest news, ani to nie jest jakieś <laughs> bardzo nietypowe, ani sensacyjne, ani daty się nie zgadzają.
Ale fajnie, że coś takiego się pojawia, no bo to zawsze jakieś tam...
No tak, oczywiście.
Właśnie może my do tego źle podchodzimy, no bo wiesz, dla nas to jest takie, no typowe, nic ciekawego, no ale dla kogoś właśnie niezaznajomionego z tematem, no to będzie fajne, jak fajny newsik i fajne coś poczytać nowego.
No tak. Oczywiście. No tylko tutaj problematyczne jest to takie dosyć duże pomieszanie dat, no bo potem właśnie się okazuje, że właśnie to jest jakaś <laughs> osada kultury łużyckiej sprzed 10 tysięcy lat i
No, tak. Tak się tworzą fake newsy.
no właśnie, i potem ktoś może to podciągnąć pod jakieś nie wiadomo co, że to byli jacyś <laughs> Lechici, czy nie wiem, ktokolwiek. No ale ciekawa jestem, czy właśnie po prostu, może tam rzeczywiście, jeszcze się zastanawiałam, czy może rzeczywiście były tam jakieś te pozostałości starsze, tylko po prostu nie poszły te informacje jeszcze w świat.
Może.
Więc zobaczymy, jak to się rozwinie, bo może rzeczywiście znaleźli tam coś starszego, tylko jeszcze nie uzyskali dziennikarze informacji na ten temat.
No to trzeba będzie śledzić, zobaczymy, czy coś fajnego wyjdzie.
Jestem ciekawa. Tak. I życzę owocnych badań i życzę ludziom jak najszybszego powrotu ich drogi do domów. Bo wcale nie chcemy niszczyć infrastruktury.
Dokładnie.
To nie jest naszym celem.
Nie jesteśmy tutaj po to. Dokładnie. Nie chcemy wam utrudniać życia, naprawdę.
Tak. Tak.
<laughs> Dobra, to teraz może przenieśmy się za naszą zachodnią granicę i wylądujemy w Niemczech, niedaleko Landsbergu, w kraju związkowym Saksonia-Anhalt. Ponieważ było tam ciekawe znalezisko. Otóż znaleźli tam grób zombie, jak nagłówek nam mówi. No więc oczywiście znowu chwytliwy nagłówek i właśnie ciekawe, czy to się pokrywa z rzeczywistością w tym przypadku, ponieważ znaleźli tam grób zombie sprzed 4200 lat, który należał do kultury pucharów dzwonowatych. No dobrze, ale dlaczego on był w zasadzie określany jako grób zombie?
No właśnie.
No bo słuchaj, kopali sobie tam, odkryli to, oczywiście to też były badania ratunkowe, bo rozbudowywali sieć energetyczną, także to wszystko, tam były takie poszukiwania ratownicze. No i ten grób jest o tyle ciekawy, że osoba, która tam była pochowana, to był mężczyzna w wieku pomiędzy 40 a 60 lat i na nogach ułożony miał wielki głaz o średnicy tam, znaczy o wymiarach metr na 50 centymetrów i on właśnie był tam położony w celu, no jak rozumiem, zatrzymania go przed ucieczką z grobu, powrotem do żywych.
Okej.
No oczywiście my nie wiemy do końca, jakie mogły być wierzenia kultury pucharów dzwonowatych, no ale no to musiało być coś takiego właśnie związanego z wierzeniami, jak widać, no bo dlaczego?
No.
No teraz też i w średniowieczu w zasadzie i w nowożytności pojawiają się te wampirze, pochówki, groby, wszystkie tam właśnie, czy tam poskuwane te szkielety, czy tu jakieś obręcze na szyi, czy właśnie jakieś głazy przytwierdzone do ciała, no więc jak widać nie jest to tylko związane z takimi młodszymi pozostałościami, także też dużo starszymi właśnie sprzed 4200 lat na przykład.
A to ciekawe, że miał na nogach, bo zazwyczaj mi się kojarzyło, że to jakoś tak na głowie się właśnie daje te rzeczy takie ochronne, a tutaj rzeczywiście może, ale to rzeczywiście się tak kojarzy, że właśnie nie chcieli, żeby wyszedł tak fizycznie, że jak będzie miał przytrzaśnięte nogi, to nie wyjdzie.
No właśnie. No, może go jednak trochę szanowali. Może nie chcieli go tak. No właśnie. No właśnie, no, od razu jakby nasuwa się, nie?
Może szybko biegał.
<laughs> No właśnie, może tak. No ale znaleźli takiego gościa i fajnie mają.
Ciekawe.
No także zazdroszczę takiego znaleziska, fajnie coś takiego odkryć.
Okej, to prawda. Przez chwilę myślałam, że jak powiedziałeś zombie, to że to będzie na przykład, że jeszcze go przebadali jakimś cudem, nie wiem, bardziej tak genetyczno, biologicznie i że wyszło, że był jakiś, nie wiem, zakażony czymś, ale...
Aha, w ten sposób. Ja myślałem, że na przykład, nie wiem, faktycznie próbował wyjść z grobu albo coś.
I był w takiej pozie, że...
<laughs> Tak, rączka gdzieś tam wystawała do góry. Na szczęście nie, na szczęście tylko przykryli go głazem, żeby po prostu w razie czego, żeby nie wyszedł.
Okej. Okej.
Także no fajnie, fajnie.
Bardzo ciekawe.
To teraz zapraszam, co tam masz fajnego?
Tak. Wrócę jeszcze do Polski na chwilę,
Mhm.
bo tutaj z takich ciekawych właśnie przedmiotów, które niedawno znaleziono w Polsce, to takie bardzo fajne naczynie kultury łużyckiej z Górzycy. Miało ono trzy nóżki, było zdobione dekoracją rytą, ale co najciekawsze w tym naczyniu, to miało taki ryjek, taki plastycznie ulepiony ryjek z jednej strony, prawdopodobnie dzika, widać było właśnie oczka, kły, taką buzię, a z tyłu po drugiej stronie tego naczynia były jego nóżki.
O, no. O, super.
I to naczynie zostało nazwane Pumbą, bo wygląda jak właśnie taki Pumba.
Wow, super.
No i uważam, że jest super słodkie i w ogóle kultura łużycka wytwarzała dużo takich słodkich rzeczy innych.
Ciekawe, że miał główkę z jednej strony i z drugiej strony były nóżki, nie?
No właśnie, świetne.
To w ogóle super.
Więc tak, no i to na razie jest jedno z wielu tam znalezisk, bo to tam było chyba na cmentarzysku jakimś. W Górzycy zresztą jest też sporo, widzę, że ostatnio mają sporo innych takich właśnie ciekawych łużyckich znalezisk. Na przykład między innymi takie figurki ptaszków, jak tutaj mamy dzisiaj.
No właśnie, one są tutaj nieprzypadkowo te ptaszki, ponieważ są to ptaszki, które też zostały odkryte w Górzycy, tak jak już zwróciłaś uwagę. Nazywał się ptaszek Staszek?
Mhm.
Chyba ptaszek Staszek się nazywał ten pierwszy ptaszek, którego odkryto.
Tak, tak, tak.
A co ciekawe, odkryto najpierw jednego, a potem zaraz pojawił się za nim drugi ten ptaszek.
To jest szczęście.
To jest część, ale pamiętasz, jak świnki się pojawiły w Maszkowicach?
No to prawda.
To też wyszła pierwsza świnka i zaraz potem pojawiła się druga tego samego dnia.
To prawda.
Więc no może tak jest z tymi zoomorficznymi figurkami, że one pojawiają się w parach. I co jeszcze ciekawe, one były złożone w grobie ciałopalnym, ale prawdopodobnie dziecięcym.
Tak, no.
Ale mamy to jeszcze sprawdzać. No i w sumie tu się od razu nasuwa takie stwierdzenie, że to mogły być zabawki. Nie? Bo ty się bardziej tymi figurkami zajmowałeś, czy ty możesz potwierdzić, że to faktycznie mogły być zabawki, a może coś innego?
Tak.
No bo w sumie to nie wiemy tak naprawdę. No kontekst kulturowy jest dość istotnym czynnikiem, który wpływa nam na to, jak postrzegamy te przedmioty.
No.
No dla nas taka grzechotka od razu kojarzy się z zabawką dla dzieci. A czy dla nich faktycznie też tak było? No jeżeli to faktycznie się okaże, że to będzie grób dziecięcy, no to są duże prawdopodobieństwa, że tak właśnie będzie.
Mhm. Znaczy z tymi figurkami zwierząt to jest trochę trudno, bo no one mogły być i zabawkami, i te przy okazji tych ptaszków też często jest właśnie podnoszone ta, że to takie właśnie połączenie z tym grobem, z ciałopaleniem i że to właśnie takie bardziej, tak.
No właśnie. Tak. Odlatywanie w stronę tam zaświatów gdzieś.
Że to takie bardziej rytualne. One równie dobrze mogły pełnić obie te funkcje naraz, albo jedne mogły pełnić taką, jedne taką. Co ciekawe, częściej w przypadku, przynajmniej ja się spotkałam, że częściej w przypadku figurek zwierząt w prehistorii się mówi o zabawkach, rzadziej w stosunku do figurek ludzi.
Mhm.
Co jest ciekawe, nie wiem do końca dlaczego. Może chodzi głównie, no pewnie chodzi głównie o konteksty znalezienia, chociaż według mnie nie ma jakiejś takiej specjalnie przeważającego argumentu, że ludziki nie mogły być zabawkami.
Mhm. No właśnie, dlaczego nie?
To jest takie...
No, to skoro teraz mamy lalkę Barbie i Kena, no to dlaczego?
No więc właśnie. No więc właśnie.
Dlaczego oni wtedy nie mogli mieć jakiegoś swojego?
Ale to jest jeszcze temat na osobną całą dyskusję, może kiedyś go opowiemy o nim bardziej.
Dokładnie. A gdyby ktoś chciał zobaczyć na żywo te ptaszki, które zostały właśnie odkryte w Górzycy, to w Muzeum Twierdzy Kostrzyn jest właśnie otwarta wystawa pod tytułem Gdzie ziemia garnki rodzi?
Mhm.
Górzyca przed powstaniem diecezji lubuskiej. Od 26 kwietnia jest otwarta, więc zapraszamy, można zobaczyć. I jeszcze tutaj na Instagramie właśnie Archeologia Górzycy było pytanie pod tymi ptaszkami właśnie, jakim gatunkiem może być Staszek? Więc jeżeli będziecie mieli na przykład jakiś pomysł, jakim ptaszkiem, jakim gatunkiem ptaka może być Staszek, no to zapraszamy do Archeologii Górzycy.
Tak.
Można tam im wpisać w komentarzu, może coś fajnego, ciekawego nam z tego wyjdzie.
Tak.
Także zapraszamy. Zapraszamy też oczywiście na nasze sociale, na Instagram, na Facebook, także zobaczcie, co tam mamy i zostawcie nam też lajka. No dobrze, i lecimy dalej. Co tam fajnego jeszcze przygotowałaś, Ola?
Ja mam jeszcze takiego ciekawego newsa. Ostatnio mówiliśmy o mikroplastiku, natomiast teraz o sztucznej inteligencji.
O, idziemy z duchem czasu, super.
Tak, dokładnie. Znalazłam takie doniesienie właśnie na temat tego, że sztuczna inteligencja trochę pomogła naukowcom odszyfrować pewne zwęglone papirusy z Herkulaneum. To jest to drugie miasto zniszczone przez Wezuwiusza obok Pompejów.
Mhm.
I no, jak w ogóle, jak oni to zrobili?
How?
Czemu roboty czytają starożytne zwoje, no nie? No więc przede wszystkim tak, te zwoje są popielone, więc ciężko jest odczytać jakiś tusz, który na nich był, natomiast on tam dalej jest, więc da się go odczytać przy odpowiednich metodach. Użyli do tego, żeby trochę uwydatnić ten obraz takich różnych innych nowoczesnych metod w stylu obrazowanie w podczerwieni, w ultrafiolecie i obrazowanie jeszcze termiczne, jakaś tomografia.
Mhm.
I naukowcy te uzyskane obrazy z polepszonym widokiem napisów na papirusach rozesłali to, udostępnili dla wszystkich, żeby mogli dotrzeć do tego specjaliści zajmujący się sztuczną inteligencją i mogli utworzyć takie modele, które będą rozpoznawać litery, kształty na tych papirusach i na podstawie tego rozumiem, że udało im się rozszyfrować część tych słów.
Super.
Nie jest to też pierwszy raz, kiedy oni zastosowali właśnie taki konkurs tak naprawdę, bo to był konkurs w ogóle, że możesz sobie napisać tam jakiś programik czy jakiś skrypt właśnie, żeby ta sztuczna inteligencja rozpoznawała litery.
O, no, no.
No i udało im się w przypadku tego Herkulaneum rozszyfrować, że pisma były częścią pracy pewnego epikurejskiego poety Filodemusa z Gadary i opisywał on między innymi życie Platona z IV wieku przed naszą erą oraz miejsce jego pochówku, co jest dosyć ciekawą informacją, bo wcześniej wiadomo było mniej więcej, gdzie Platon zmarł, to znaczy, że w Atenach, ale nie było wiadomo, gdzie go dokładnie pochowano, a tutaj w tym zapisie właśnie autor mówi, że był pochowany w ogrodach szkoły platońskiej właśnie w Atenach, więc to może Właśnie nie wiem, czy już go tam szukali, czy może na to nie wpadli i dopiero teraz będą szukać, ale to by było w sumie bardzo ciekawe, jakby się udało teraz na podstawie tego zapisu właśnie szukać.
No proszę, super. O, będą go tam szukać? Ej, super.
No a w tych poprzednich przypadkach, kiedy próbowali też rozszyfrować jakieś zwęglone papirusy, tym razem to było z willi teścia Juliusza Cezara.
No.
Także dosyć ważny tutaj jakaś osobistość, tak?
Jakaś ważna persona właśnie.
To rozszyfrowali tylko tak naprawdę kilka słów, które mówiły o purpurowym barwniku lub purpurowych ubraniach. I to jest jedyne, co udało im się na przykład rozszyfrować, ale to był taki trochę starszy konkurs.
O.
A teraz najwyraźniej nie wiem, czy po prostu już to trochę ulepszyli, czy ten papirus może był w lepszym stanie, no ale jednak odkryli trochę więcej tego zapisu.
Mhm.
Także ciekawe, co będą mogli odkrywać teraz.
Super, super właśnie, że Teraz mówimy o takich nowych technologiach w archeologii, jak właśnie sztuczna inteligencja.
Tak.
Jeszcze do niedawna się mówiło, nie, że tam lidar, czy nawet wcześniej drony, że są taką nową technologią w archeologii.
Tak, tak, tak.
No proszę, teraz już idziemy z duchem czasu, no to się chwali, bardzo dobrze.
Tak, dokładnie. Także bardzo ciekawy taki technologiczny news i nie trzeba się aż tak bać sztucznej inteligencji. Może <laughs> nie zabierze nam pracy.
Tylko troszkę. Tylko troszkę się boimy na razie.
Tak, dokładnie. A czy ty masz jeszcze jakiś bardziej tradycyjny news?
No więc tak, jesteśmy w Krakowie, prawda?
No tak.
W Krakowie jest bardzo ciekawe Muzeum Archeologiczne, do którego oczywiście zapraszamy. Ono teraz przechodzi remonty liczne, renowacje, no żeby tam tą funkcjonalność poprawić tego muzeum i tam zapewnić większy komfort zwiedzającym. No i przy okazji tego znaleziono krypty XVIII-wiecznego kościoła świętego Michała i świętego Józefa.
No.
Znaleziono tam szkielety, trumny, ćwieki, no i te szkielety, z tego co tam opisali w tym newsie, nie były w porządku anatomicznym, tylko były właśnie tak pomieszane.
Mhm.
Myślę, że nie ma lepszego miejsca, żeby znaleźć i ratowniczo zadokumentować jakieś takie szczątki, takie pozostałości w takim dużym mieście jak Kraków, jak Muzeum Archeologiczne, gdzie jest mnóstwo ludzi, archeologów i którzy tak naprawdę wiedzą i rozumieją, że to no, warto i że fajnie.
To prawda.
Podobno ma to być potem na koniec wyeksponowane. Musieli trochę zmienić tam aranżację tych wszystkich przestrzeni, ale będą wyeksponowane te fragmenty architektoniczne, bo tam mamy fragmenty właśnie tych piwnic zachowane, tych krypt. No i jeszcze tutaj mogę dodać, że ten kościół, on był prawdopodobnie rozebrany gdzieś pod koniec XIX wieku, no bo uległ spaleniu i już się nie zachował do naszych czasów, więc fajnie, że w ogóle coś takiego jeszcze potem zostało i fajnie, że właśnie w takim miejscu, nie?
Super. Fajna w ogóle kolejna atrakcja, no nie? Bo jakby masz takie, że to muzeum nie dość, że przedstawia ci tyle fajnych zabytków, to jeszcze tutaj proszę, no jesteśmy w centrum Krakowa, więc tutaj w podłodze coś leży, ale
No właśnie. No dokładnie, zobaczcie. No w zasadzie można by tak, cały Kraków można by tak zrobić, bo w dowolnym miejscu, gdzie coś by się kopnęło, tam by się coś ciekawego znalazło.
to prawda.
Taki urok właśnie tych naszych starych miast.
Taki urok, że tak, wchodzisz sobie do piwnicy w McDonaldzie, a tam jakieś stare ściany i w ogóle.
No dokładnie. Ja mam trochę, to jest tak chyba trochę takie zboczenie, muszę powiedzieć, <laughs> bo jak się wchodzi gdzieś w Krakowie do jakichś knajpek, gdzieś do piwnicy, schodzi się na dół po schodach i tak się patrzy, o, tu są takie łuki, ale one się tutaj nie łączą z tym, to na pewno gdzieś było jakieś przejście, a to jest tylko sufit, a my jesteśmy trochę wyżej i to jest takie, no trochę dziwne, no bo kto normalny myśli wchodząc do piwnicy, żeby patrzeć po łukach, po ścianach i że coś tu jakieś architektoniczne fragmenty.
Myślę, że jeszcze historycy sztuki mogą tak patrzeć.
Mogą tak patrzeć, to prawda. No więc my też tak.
Ale tak, ja też jak czasami się przechadzam po Krakowie, po centrum, to tak zaglądam jak do tych takich przyziemnych okienek w piwnicy, że tak, a tutaj widzę, że coś tam wyziera fajnego, no.
No właśnie. No to tak samo jak z tymi różnymi murami, na przykład jak były na studiach, jak mieliśmy wycieczki z doktorem Niemcem chyba to były, po Krakowie, który nam architekturę pokazywał, no to już w ogóle też super można było zobaczyć, jak tam się zmieniają po prostu układy tych murów, które były młodsze, które były starsze, No mi się wydaje, że to jest takie fajne urozmaicenie takiej zwykłej wycieczki, gdzieś się przebywa, no to zawsze można zwrócić uwagę i to tak zawsze taki smaczek dodaje.
Mhm. Mhm. Tak. To jest też świetne. Tak. Bardzo ciekawy news. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć właśnie, jak to wyeksponują. I to chyba tyle, co dzisiaj dla Was mamy przygotowane z połowy kwietnia.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i że dotrwaliście do końca. Pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcji. To jest dla nas bardzo ważne.
Zapraszamy.
Także zapraszamy na nasze sociale, tak jak mówiłem wcześniej, i do zobaczenia już niebawem w kolejnych materiałach.
Pa!